Jak dodać do Asany zadanie, żeby nikt go nie widział? Takie pytanie otrzymałam ostatnio i już spieszę z odpowiedzią, z rozwiązaniem, a w zasadzie z dwoma rozwiązaniami. Jeżeli to pytanie dotyczy kwestii biznesowych, dotyczy zarządzania Twoją firmą, zarządzania finansami Twojej firmy, rekrutacją, onboardingiem, offboardingiem pracowników, czy też dotyczy jakichś kwestii związanych z poszczególnymi pracownikami, w takiej sytuacji rekomenduję Ci utworzyć dedykowany projekt, prywatny projekt, to jest bardzo ważne, i tam umieszczaj tego typu zadania. Być może tutaj utworzysz kilka projektów prywatnych, po jednym na każdy obszar Twojej firmy, tak żeby te kwestie rozdzielić i w razie, gdyby była taka potrzeba, móc do poszczególnych projektów zaprosić osoby, które ze względu na swoją funkcję w Twojej organizacji mogą Cię wesprzeć w realizacji tego typu zadań. Natomiast jeżeli to zadanie, dla którego szukasz miejsca w Asanie, jest zadaniem natury prywatnej, na przykład chcesz zanotować wizytę u lekarza, bo tego dnia będziesz musiał wyjść wcześniej z pracy, żeby tego lekarza odwiedzić, to w takiej sytuacji twórz te zadania bezpośrednio z poziomu moich zadań w Asanie. Takie zadania utworzone właśnie w tym miejscu są oznaczone jako zadania prywatne i nikt z Twojej firmy nie będzie miał wglądu w te zadania i we wszystko to, co sobie w nich zanotujesz.